Hellcase kropka com, stronka, na której możecie otwierać przeróżne skrzynki i dropić skiny, na przykład taki jak ten tutaj. Wpisując kod matheo dostaniecie darmowy balans, natomiast z kodem matheo piętnaście plus piętnaście procent więcej do depozytu. Jest dostępnych wiele metod płatności, między innymi kryptowaluty czy skiny do C S G O. Link do stronki znajdziecie w opisie, serdecznie zapraszam.
Elian co robi? Bardzo inteligentne zachowanie. On wraca do bombsite'u, a nie chce przypadkowo gdzieś zginąć. A co jeszcze tutaj robi Kej? On wyszedł agresywnie na tego mida, bez jakiegokolwiek smoka i Hobbit sobie w tym momencie nie poradził. Jest wymiana jeden za jednego, co pozwala myśleć, że avez jeszcze może podejść do walki o tą rundę. Markoś wyrapuje Lakiego w oknie i już wygląda to niebo lepiej. Niestety Bondik pomścił śmierć swojego partnera z drużyny, ale terroryści dalej kierują swój wzrok w okolicy bombsite'u B. Tutaj jest smoke. No Killer, żeby on tutaj sprawdził, no ale on to zrobił. On zobaczył Bondika gdzieś w tym prześwicie. Jest bombsite B zajęty w tym momencie przez avez. Będzie plantowana bomba, robi to Moss i teraz, aby dobrze się ustawić, aby dobrze tą paczkę skontrolować, nie dać się zabić. Aczkolwiek widzimy, Elian chyba nie będzie podchodził do odbijania, zresztą tak samo jak i Krizen. No powoli, powoli jakby się czaił do tego Krizena, terroryści przystępują do wejścia na bombsite B. To jest znów lewa strona niesprawdzona z trafieniem Laki. Laki po raz kolejny, oj, to są cztery trafienia, szansa na Ace'a, zabrakło kul Lakiemu, wyciąga uspa, no i dokończył.
No tutaj, panowie, trzeba zacząć trafiać w te głowy. Nawrot walczy, Nawrot dwukrotny, no i Nawrot może dać tutaj szansę, że jeszcze do powrotu.
Oj, Nawrot!
Nawrot zaraz nawet jeszcze z czwartą eliminacją mógł tutaj być. Krizen w tym momencie to wszystko zamyka, ale on już zostaje w sytuacji dwóch na jednego.
Pytanie, czy Krizen jeszcze zdoła to ugrać? Mam nadzieję, że nie. On podchodzi od gali, tam był wcelowany jeden z zawodników antyterrorystów, a to dokładnie Killer. On dziewięćdziesiąt dziewięć punktów zdrowia, Molsi niesamowicie obity, ale to on chyba da trafienie, no i jest strzał, jest zabójstwo.
Więc miejmy nadzieję, że avez szybciutko wróci nam do tego spotkania na mapie The Train.
No na pewno muszą tego Dusta wymazać z pamięci oczywiście, nie mogą się przejmować, co tutaj się stało. Delikatnie. Muszą pamiętać, że prowadzą zawodnicy Winstrike jeden do zera w meczu. No tutaj już nic się nie stanie, widzimy kolejne zabójstwo, notuje Lucky, przy czym pozostaje nam tylko Molsi. Train, mapa The Train, mapa, na której avez już Winstrike pokonało. No ale właśnie, wtedy Winstrike nie było tak rozpędzone. Oni będą mieli niesamowity komfort psychiczny i świadomość, że to oni w tym meczu prowadzą jeden do zera. Gdzie na tym trainie był wynik remisowy, była dogrywka piętnaście do piętnastu i później dopiero w dogrywce. Avez pokazał się lepiej, tutaj poleciał świetne granaty błyskowe. Oj, Nawrot gdzieś te pierwsze strzały nie trafiono, ostatecznie znalazł swojego przeciwnika. Jest otwierające trafienie dla antyterrorystów. Nawrot jeszcze z kontrolą linii i od nogi. On szuka kolejnych starć, on czuje się pewnie, mimo tego jaki wynik był na mapie D S dwa. Zobaczmy, on się nie boi. Ma do pomocy w razie czego Markosia, chociaż ten pięć punktów zdrowia, fenomenalna pestka. Elian odpowiada, Markoś po raz kolejny, czterech na dwóch. Krizen jeszcze zabija Mosiego, ale odpowiedź od Killara. Killer, pamiętamy, w dniu wczorajszym niesamowite głowy nam rozdawał. Krizen zaczyna się rozpędzać, no i właśnie, jeden na jednego. Killer czy Krizen? Killer wczoraj to zrobił. Zobaczmy, szuka przeciwnika pod celownikiem, wygrywa to Killer.
Stracili tutaj żadnej broni, żeby tutaj zaczęli też budować tą ekonomię. Widzimy, że w międzyczasie właśnie Bondik wygrywa tam starcie. Christian też dodaje tą eliminację, no i zaczyna się tutaj troszeczkę to wszystko psuć. Dobrze, że Kay tutaj mając tylko pięć H P zdobywa jeszcze tą eliminację. Kylar szybko pomaga od nogi, brawo, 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 że Aves szybko skontrowało to, no bo naprawdę zaczęło to wyglądać już troszeczkę niedobrze.
Ale świetnie.
Lucky jeszcze z tą M-ką, Lucky tutaj zdobędzie tą eliminację, no ale pozycja jego jest znana. Aves Esports ma kontrolę też tutaj nad tą paczką, która wypadła właśnie w okolicy tutaj od nogi. No i pytanie jest takie, czy Lucky jeszcze tutaj powalczy, czy on zdobędzie jakąś eliminację? Widzimy, że nie. Kylar po raz, po raz trzeci. Sytuacja, ten bombsite B jest zajmowany, ale są jeszcze nade'y, są te mołotowy, które, które można właśnie dorzucić tutaj gdzieś w okolice standardu, żeby zacząć odbijać ten B S. No ale widzimy, że Christian już spokojnie wycofuje się. Molsi, bardzo mądre zagranie. Molsi spodziewa się tego, że jeden z zawodników zachodzi od pleców. No i w tym momencie jest bardzo duża szansa, żeby odbić ten B S. Sytuacja dwóch na jednego.
Jest smoke.
Jest smoke, jest flash, jest możliwość, żeby zaraz tutaj skowerować tą pozycję. Pytanie, czy ta pozycja Christiana jest znana. Jeżeli Christian jeszcze przed dorzuceniem smoke'a złapie tutaj jednego z zawodników, będzie trudno, ale dobrze, dobrze, że tutaj nic takiego się nie stało. No i Molsi musi tutaj skowerować. Molsi musi wygrać taką przebitkę. Brawo, siedem do trzech. No i tak.
Aż ten nade mocny, zobacz, Lauro dwadzieścia dwa H P. W tym momencie lecą proszę na otwarte, ale sami terroryści będą podchodzili pod bombę zamknięty. To jest Killer, dobrze dorzucony granat, jeszcze Mołotow, wycofanie do B S-a. No i Killer po raz pierwszy, po raz drugi również Killer. No i świetnie, naprawdę rewelacyjne zachowanie w tym momencie tego zawodnika. No wiemy, że Killer na bombsite B, no jest po prostu rewelacyjny. Mols jeszcze przychodzi w stukł swojemu partnerowi. Aves trójkowo e, ustawione w okolicach bombsite'u B. Oczywiście mam na uwadze również, no właśnie, że był ten killer. Zobacz, aż oni wyczekali w tym momencie. Oczywiście zawodnicy Winstrike. Markoś będzie musiał uciekać. To są dwa zabójstwa dla Winstrike. Odpowiedź tylko od snajpera polskiej drużyny. Markoś coraz bardziej osaczony, ale Markoś z trafieniem. Markoś po raz kolejny! Trzech na dwóch. Sytuacja zmienia nam się na o sto osiemdziesiąt stopni. Jeszcze tutaj Chrisen zabija Nawrota, ale szybka odpowiedź od Morsiego. Ale się tutaj dzieje i Markoś z kolejnym zabójstwem. Ale to jest to, co pamiętamy, że w momencie, w którym Aves nie ma kontroli na drabinie, to bardzo często mają problemy. Tutaj Lucky wyciąga Morsiego, Kej idealnie przez smoka, Hobbit już zostaje zabity, linia zajmowana przez zawodników Aves. No i taką odpowiedź chcemy zobaczyć, aczkolwiek zobacz w dalszym ciągu, jak daleko jest paczka. To może być potencjalny problem, nawet nie tyle, co samo wejście na otwarty B S. Markoś zabija Bondika na znaku, Kej już na starym B S-owym, Lucky daje sobie znać, odpowiada Kej, jeszcze zauważony zawodnik Z C, Kej, no niestety gdzieś to full auto nie doleciało, za mało ciało, za mało ciała było widoczne zawodnika Winstrike, no ale sam bombsite otwarty jest zajęty, Kej, idealna kontrola starego B S-owego. Pierwszego zawodnika.
Tutaj jeszcze Bondik jest na małej drabie, przeskakuje jeden zawodnik terrorystów, te lecą, lecą te nejdy, no ale troszeczkę przerzucone. Dobra, szybka odpowiedź od Killara, zejście na drabinę, no ale jeszcze nie zobaczymy ostatecznego wejścia. Tutaj starają się kombinować terroryści. No i dobrze, dobrze, wyciągają kolejne granaty. Aktualnie pozostał tylko Mołotow oraz Flash, którymi dysponuje Elian, a cały atak w wykonaniu Polaków skupi się na podejściu pod bombsite zamknięty. Tam dwóch zawodników antyterrorystów, jest ustawiony Krizen razem z Elianem, no i ci dwaj gracze będą stanowili niesamowite zagrożenie. Tutaj Killer będzie podchodzić z Markosiem od górnego. Oj, dobrze, że Killer zabija Eliana. Krizen zostaje zauważony. Ten w dalszym ciągu walczy, jest ustawiony za jedynką. Killer musi go dojechać, ale robi to ostatecznie nawrót. Killer zabójstwem.
Brawo!
No i taką rundę już muszą ugrać terroryści. To musi być piętnasty punkt po stronie avez. Widzimy, że Markoś idealnie wcelowany w zetkę.
Spokojnie tą rundę zobaczymy zaraz wynik szesnaście do sześciu i będziemy powolutku, powolutku przenosić się na mapę The Vertigo, która no wczoraj była naprawdę rewelacyjna w ich wykonaniu. Widzimy, że jeszcze Bondik tutaj podchodzi w okolicy maina na blisko, będzie chciał tutaj troszeczkę namieszać, ale już widzimy, że Kylar tam z eliminacją właśnie w tych okolicach. No Elian jeszcze daje tutaj jednego fraga, drugiego, no i Elian zaczyna strzelać, to do, do, do czego nas przyzwyczaił, ale widzimy, że już tutaj musi biec, musi zmieniać tą pozycję, paczka zaraz będzie zaplantowana, to musi być G G, to musi być jeden jeden, no i trzymajcie, trzymajcie bardzo kciuki, no bo za to, na tej mapie The Vertigo może się dziać bardzo, bardzo wiele.
Oj, zobacz Eliana.
Winstrike decyduje się tutaj, żeby podchodzić pod ten bombsite B, tam poszły te smoki i Winstrike w tym momencie przyspiesza, ale my mamy tu Klara, który na tym bombsite grał do tej pory bardzo dobrze. Nie wiem, czy tam ustawka ta nie będzie zaskoczeniem właśnie, bo Molsi, bo Molsi kompletnie oni się nie spodziewali!
Zobacz te flesze. Moxie! Moxie! Cóż to były za strzały?
Ulala!
Cztery zabójstwa! No jest szansa na Ace'a, no takiego rozpoczęcia to my sobie życzymy!
Jedziemy, jedziemy!
Rewelacyjne strzały od Moxiego. Sam jak na razie poskładał cały atak Winstrike.
Zobaczymy, jaka będzie decyzja. No właśnie, tak jak mówiłem, ten resp pozwolił na to, żeby Markoś zagrał tutaj bardzo agresywnie i Markoś chce zdobyć tego pierwszego fraga i on go zaraz zdobędzie.
Idealne rozpoczęcie.
Brawo, brawo, o to chodzi. Świetna decyzja, żeby zagrać to agresywnie, ale Lucky znowu podchodzi pod ten bombsite B. No Kylar znowu nie daje sobie tutaj rady. Że Molsi tutaj podchodzi agresywnie i Hobbit daje tę eliminację.
Właśnie nie wiem, czy to było potrzebne.
Nie wiem, nie wiem, bo wydaje mi się, że Molsi powinien zdawać sobie sprawę, że w momencie Kylar tam, kiedy Kylar tam oddał swoje życie, no to Winstrike może już zająć tą pozycję. Widzimy, że lecą tutaj te granaty w okolicy bombsite'u B. Markoś z tą A W P, no Markoś musi zacząć tutaj zdobywać eliminację. Markoś po raz trzeci.
Markoś, Markoś!
No i to jest to, co mówiłem. A W P na mapie The Vertigo Potero może nie jest tak mocna, ale po stronie broniącej naprawdę dużo daje. No i w tym sytu-, w tej sytuacji AVEZ powinno wygrać taką rundę. Brawo dla Keja, który zdobywa tą eliminację i zaraz powinniśmy zobaczyć tutaj wynik dwa do trzech. No chyba pozycja Luckiego powinna być znana.
No ale fakt, jak na razie widzimy Kylara, gdzie no wcześniej na tym Vertigo dawał naprawdę niesamowity impact. Mosi i jego pozycja jest niesprawdzona. To było zaskoczenie, zaskoczenie, które w tym momencie było bardzo mocno potrzebne AVEZ, no ale jego pozycja jest znana.
Brawo!
Mosi po raz kolejny, świetnie, rewelacyjnie, ponieważ jest tam dorzucony granat dymny, ale paczka będzie plantowana. Mosi jeszcze z dorzuconym granatem zapalającym. Lucky nam się pali, ostatecznie to za W P Mosi zdobywa trafienie. No i teraz, aby sprawdzić Bondika. On jest na blisko, ustawiony przy alejce. Tutaj jeszcze poleci flash od Mosiego. On może być na pewno zaskakujący. Mosi od mida, Killer od rampy. Bondik jest w dalszym ciągu dobrze ustawiony. Tutaj Mosi przeskakuje. Bondik daje o sobie znać, szybko przechodzi na rusztowanie, ale Killer głowę, głowę strzela swojemu przeciwnikowi.
Brawo!
Prowadzi Winstrike. Ci podchodzą już pod bombsite B. No tutaj jest standardowo Killer. Lecą granaty. Jeśli tutaj zawodnicy antyterroryści sobie nie poradzą, to będzie ciężko. Killer po raz pierwszy, odpowiada Lucky. Wejście na bombsite B staje się coraz bardziej dla Winstrike realne. Poleciały dobre mołotowy. Jeszcze jest Mosi od okienka. On ze snajperką. Dobrze łapany Elian. Kej również zabójstwem na Luckim. Czterech na dwóch. Bondik w B S-ie. Gdzie jest ustawiony Krizen? Krizen na platformie. No i właśnie Bondik. Bondik po raz pierwszy. On w dalszym ciągu jest w B S-ie. Nawrot już rotuje do swoich partnerów z drużyny. Jest coraz bliżej. Oni muszą to zrobić. Oni muszą to robić. Oni tej rundy potrzebują jako dechu. Niestety Krizen zabija Nawrota. Bondik w dalszym ciągu w sadzie, on tutaj się nie przemieszcza nawet o centymetr. Markoś zabija Bondika. Jeden na jednego. Nie ma tutaj żadnego granata zawodnik z Polski. A Krizen daje o sobie znać, co zrobi w tym momencie Markoś. Markoś tu dojeżdża. Jest zabicie dla tego zawodnika. Ma defusa. Dobrze, że tego rundę wygrywają, ale tutaj było niesamowicie groźne.
Warto wykorzystać taką ustawkę, ale Nawrot, Nawrot.
On od tej strony... Aha, on był ustawiony za tym.
Nie, on był ustawiony właśnie w tym smoku.
Weź się, tak.
Nie wiem, co Nawrot w tym momencie zrobił. Dlaczego on stał w takim, w takiej pozycji? Ważne, że Kylar teraz dochodzi na plecy, no i Kylar teraz może namieszać.
Killer, killer!
Brawo dla Kylara, no i w tym momencie Molsi, błagam, Molsi, wygraj taką rundę, brawo.
Świetnie.
Na razie bardzo spokojnie tutaj podchodzi, kontroluje tego mida i widzimy, że będzie tutaj jakaś może próba podejścia pod ten bombsite B. Widzimy, że już tutaj AVEZ Esports właśnie podchodzi pod tę pozycję. Kylar, świetna eliminacja. No ale czy Kylar sprawdzi? No brawo, brawo dla Kylara.
Świetnie.
No i to im przynosi korzyści. Widzimy, że w tym momencie AVEZ Esports ustawione cały czas już pod tym bombsite'em, a Molsi, oj, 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 ale strzał.
Wow, Mosi.
No Molsi tutaj zaraz jeszcze może zabić drugiego zawodnika. Zobacz, Lucky jest ustawiony tutaj na tej pozycji. Lucky nie może już dać kolejnej eliminacji, a Lucky niestety... Oj dobrze, oj dobrze, że ten trzeci strzał tam nie został trafiony. Kej jeszcze z eliminacją, ale co się dzieje teraz na bombsite B? Widzimy, że tam jest walka, no i Killer wygrywa tą elimina-, tą, tego duela. Dobrze, bo w tym momencie zaraz AVEZ Esports może mieć ósmy punkt na koncie. Męczą się dzisiaj niesamowicie. Nieważne w jaki sposób, ale AVEZ musi wrócić do tego spotkania.
No i brawo, brawo dla Kylara. To, to wygląda tak dobrze, nie? Bo czasami po prostu ta gra się nie układa, ale w takich momentach trzeba bardzo mocno brać się w garść. No i widzimy Kej nie chce tutaj się patyczkować.
Świetnie.
Dobrze, jakby Kej jeszcze dał tą eliminację z Maka. Wiemy, że te eliminacje z Maka naprawdę dają duży boost finansowy.
Oj, Marko.
Dobrze, dobrze, jakby tutaj już nikt nie oddał swojego życia. Kej jeszcze widzimy, że zachodzi to wszystko od pleców. No i Kej powinien zakończyć tą rundę.
Oj, <laughs> problemy.
No Bondik zaraz będzie tutaj skracał, ale Nawrot czeka. No Nawrot musi wygrać tę eliminację. Brawo Nawrot, ale ta paczka wypada ojojoj w bardzo niewygodnym miejscu Kej. Kej, no Kej teraz musi tutaj razem z Klarem dać tę eliminację. No i świetnie, świetnie, że Klar wygrywa.
Uff, gorąco.
Ostatnia osoba ustawiona pod tym bombside'em Benon właśnie tutaj wraz z Kejem przychodził na tą pozycję, żeby tu się nic nie wydarzyło złego.
Uff, gorąco.
Uff, ależ ten timing. Jedziemy, jedziemy, panowie. Jeżeli patrzymy na ustawienie Winstrike, Winstrike tak bardzo wcale nie chce tu rotować, a Molsi zaskoczył tą pozycją. No ale niestety, niestety tutaj tylko jeden z zawodników, no i Kylar, Kylar musi dać.
Jest Killer, świetnie.
No i w tym momencie bombsite A jest już prawie otwarty. Tutaj jeszcze tylko dwóch zawodników zaczyna rotować, ale sam bombsite teraz w tym momencie może być zajmowany przez zawodników A W S Esports. No tutaj jest wyjście, ale nie wiem, czy to jest mądra decyzja. To jest bardzo zła decyzja. Kej po raz drugi.
Kej! Kej!
No i czy zaraz zobaczymy tutaj wynik piętnaście do trzynastu. Markoś, proszę cię, Markoś, zobacz. Tutaj plecy, widzisz, że już tutaj nikogo nie ma w celu się. Elian też jest za wupą.
No właśnie.
Ten scope chyba był słyszalny. Elian tylko tutaj fejkuje. A Aves gra bardzo mądrze. Aves wie, że tutaj jeszcze nie defuzuje tego.
To musi być runda.
Elian cały czas tutaj walczy, ubija jeszcze jednego zawodników. No ale Markoś, mamy!
Markoś! Świetnie! Jak na razie Aves, jeśli chodzi o ten test charakteru, no zdaje na szósteczkę.
No i to jest kolejny raz.
Widzimy, że problemy finansowe, jeśli chodzi o Winstrike. Nawrot otwiera rundę. Nawrot nam się w tych ostatnich odsłonach odpalił. Świetne rozpoczęcie, jeśli chodzi o Aves. Oni są już naprawdę bliziutko. Oni mają ten awans na wyciągnięcie ręki i pokazują, że niewątpliwie w tym momencie są najlepszą polską drużyną. Jest kolejne zabójstwo, którą notują Polacy. Kej jeszcze na drabince. Pięciu na trzech. Zobaczmy Aves. Żaden z zawodników polskiej drużyny nie jest nawet obity. Chociaż teraz mocno troszeczkę oberwa, ale zobaczmy. Krizen sześć punktów H P, dwadzieścia siedem Bondik, sto u Hobbita. To po prostu nie może się stać tą rundę. Musi wygrać Aves. Co oni w tym momencie robią? Spokój, Nawrot po raz kolejny. To jest ostatni bastion, jeśli chodzi o Winstrike, ale on nie może tego zrobić. Mosi zabójstwem. Przy życiu tylko i wyłącznie Bondik. To będzie G G. To będzie G G. W naprawdę fenomenalny sposób Aves wraca. Aves pokazuje charakter, pokazuje ząb i że to oni zasługują na dojście do awansu w zamkniętych kwalifikacjach. Oczywiście z tej drabinki wygranych. Oni nie przegrali żadnego meczu, to trzeba zaznaczyć. No fenomenalnie to się ogląda, gdzie psioczyliśmy oczywiście na tym daście, gdzie ten początek Vertigo nie był udany. Oni to zrobili.